Hej, hej, tutaj Geerkoto, witam ponownie w miniserii związanej z Throne of Liberty i będziemy sobie dzisiaj rozmawiać o nukerach. Kurczę, dlatego skupiłem się najpierw jakby w pierwszej części na tym, żebyśmy e, omówili sobie klasy czy bronie dystansowe, żebyśmy nie musieli się za mocno przejmować na e, przeżywalnością w, w bliskim kontakcie. Bo pewnie większość ludzi będzie ten, ten, ten jakby wybór będzie, będzie pierwszy czy bardziej, e, bardziej intuicyjny. Dobra, to lecimy.
지팡이에 대해 알아보겠습니다.
Czyli oczywiście wygląda, czyli wygląda na to, że różdżka, znaczy duża, duża laska będzie przeznaczona dla nukerów i głównie, główne, główny fokus jakby będzie na obrażeniach obszarowych różnej skali.
지팡이는 다양한 속성 공격
Oczywiście powiązane, oczywiście powiązane z żywiołami.
나눈 적들을 할 수 있는 것이 특징인데요. 특히 서로 연계되는
Doty, doty też będą oczywiście związane, zależnie od tego, jakiego żywiołu użyjemy, to tutaj będziemy mogli, kurczę, będziemy mogli mrozić, podlewać wodą i, i, i podpalać.
피해와 다양한 추가 효과 등을
I to oczywiście będą doty, które w, w trakcie czasu będą, będą dodawały się do siebie.
발동시킬 수 있습니다.
Oczywiście możemy zwiększyć też obrażenia, jeżeli, jeżeli cel jest od razu mokry, czyli najpierw po, po, pole, polejemy go wodą, a później trzepniemy błyskawicą, to wychodzi, to wychodzi na to, że, że obrażenia będą zwiększone.
소모하면 적의 공격을 방어할 수 있는 단독 공격을 방어하면 대상에게 공격하는데요.
Dobra, teraz mamy podstawową, czyli po pierwsze tarcza staminowa, czyli wykorzystujemy sobie swoją własną staminę do bloku i jeżeli jest, blok będzie skuteczny, trafimy w odpowiednim momencie, to wtedy mamy kontratak.
대상이 착화 상태라면 추가 저진 상태라면 지속 피해 유인을 생성합니다.
Jeżeli cel już jest podpalony i się kopci, <laughs> to dostaje dodatkowe obrażenia, kiedy jeszcze polejemy to wodą.
중첩하는데요.
Czyli nie gasimy, ale polewamy.
다음에 사용하는
No i mamy właśnie, jeżeli dodamy błyskawicę, to jak widzicie, to tutaj właśnie tworzy się strefa jakby takiego, jakby takiego po, po, podkręcenia prądem, gdzie cały czas mamy tutaj to tykanie.
사슬벼락은
Teraz mamy, mamy łańcuch błyskawic czy piorunów i właśnie pojedyncze obrażenie to zadaje tyle.
대상에게 피해를 입히는 번개 스킬인데요. 자신이 적용한 착화 대상에게는 중첩 다음 대상은 저진
Później jeżeli, jeżeli mamy podpalony już cel, to dodatkowe na każdy stack tego podpalenia będzie dodatkowe obrażenie zadawane z błyskawic.
상태라면 주변 상대들에게 스킬이 전이됩니다.
Czyli będzie dobrze będzie, jeżeli zaczniemy, kurczę, będziemy atakować cel pojedynczymi atakami z różnych żywiołów i na, nazbieramy sobie tych staków na nim. Wtedy też ta, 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 ta skuteczność wszystkich kolejnych jakby po, po nich następujących będzie dużo większa.
연발불꽃탄은 피해를 입힘과 동시에 대상에게 지속 착화도 적용하는 화염 연발불꽃탄은 최대 삼 회까지 사용할 수
Właśnie, podpalamy, zaczyna się chłopaczyna kopcić i później walimy go znowu dodatkowymi obrażeniami. Teraz mamy ognisty dym i ognisty dym może być służy do tego do spowolnienia wrogów, z tego co wygląda.
서리 연꽃탄은 자신의 위치의 이동 속도를
Czyli najpierw walimy dym, a później polewamy, do, dorzucamy trochę lodu i wtedy właśnie mamy całą lokację, całą strefę spowolnionych.
감소시키는 뒤로 순간이동하는 기동 스킬입니다.
파장은 대상의 반경 내 모든 적에게
Teraz kolejny pozwala nam, nie, nie wiem jaką nazwę ona tu używa, widzicie tu ikonkę, tu jest coś związanego z ogniem na pewno. Nie dość, że pozwala nam, nam trzepnąć w strefę, czyli nie, nie w samego potwora, ale w strefę pod nim, czy przed nim, zależnie jak będziemy sobie celować, to, to jeszcze odrzuca nas do tyłu, zwiększa, zwiększa zasięg między. Także jest to taki, taki skill, który pozwala nam uniknąć obrażeń w jakimś zaskakującej sytuacji i przy, przy okazji zadawać obrażenia na celu.
입히는 화염 스킬입니다. 자신이 적용한 착화 대상에게 사용하면 중첩에 비례해 착화를 적용합니다.
Teraz będziemy mieli falę ognia. Oczywiście ilość zależnie od tego, ile nam się tego podpalenia uda na, nałożyć.
녹내린 단속은 일정 시간
Teraz Tranquility Skill. Tutaj to jest, wygląda na to, że jakiś self-buff, który nam zwiększa albo skuteczność, albo odzyskiwanie many, albo, albo skuteczność, jeżeli jest właśnie, jeżeli jesteśmy mokrzy, to wtedy kurczę zwiększa crit rate.
만화 재생이 증가하는 스킬인데요. 자신이 젖음 상태라면 마나 재생 증가율이 배로 향상됩니다. 젖음 상태가 아니라면 스킬 적용 마나 소모 효율이 일정 수치 증가합니다.
Albo szansę na kontratak. A tutaj, jeżeli, jeżeli nie jesteśmy mokrzy, czyli jeżeli, jeżeli nie pada, no to wtedy kurczę, <laughs> to wtedy zwiększa nam jakby skuteczność, wychodzi na to, że e, nasza, nasze, nasze skille zjadają mniej many.
동결 무덤은 대상에게
Lodowy, lod, lodowy grób teraz
피해를 주고 일정 시간 동결 상태가 됩니다.
tworzy obrażenia od lodu, mraża i później zamraża go na jakiś czas.
동결 상태는 잠시 동안 이동 속도가 감소하는 쇠약 효과를 부여합니다.
I ma szansę przeskoczyć, widzę, na sąsiednich wrogów też.
얼음창을 지정한 방향으로 이동하여 얼음창을 날려 피해를
Lodowa włócznia, czyli szybki, spamowalny skill, który możemy używać jako, jako, traktowany jest jako broń przebijająca, czyli pierce.
입힙니다. 피해를 입은 대상은
I ona leci w konkretnym kierunku, także nie jest ona na cel lokowana, tylko leci w konkretnym kierunku.
일정 확률로
Więc prawdopodobnie będzie można trafić kilku wrogów tym.
이동 속도가 감소하는 쇠약 효과를 받습니다. 고도의 집중은 일정 시간 동안
I teraz większa koncentracja, czyli szybsze, szybsze ponowne reuse skilli i, i prędkość poruszania się na krótki okres czasu.
스킬 재사용 속도, 이동 속도가 증가하는 스킬입니다. 심판의 넉 대상에게 강력한 피해를 입히는 번개
I teraz znowu osądzenie, czyli skill z błyskawic, który robi potężne obrażenia na celu.
대상이 젖음 상태라면 반경 내
A jeżeli cel już jest mokry wcześniej, to co mówię, czyli podtrzymywać trzeba te, te, te doty. Zaczynać z małymi skillami, które możemy pospamować z różnych żywiołów, a później czerpać z tego profity i wtedy będzie ok, czyli jeżeli jest mokry cel, który walimy z tą błyskawicą, to przeskakuje na sąsiednie.
자신이 적용한 착화 대상에게 사용하면 중첩에 비례하는 스킬을 추가 사용할 수 있습니다.
A jeżeli użyjemy to z podpalonym już celem,
지옥불
to właśnie będzie jakieś dodatkowe, dodatkowe obrażenia. I teraz mamy Hellfire Meteor,
운석은 범위를 지정하여 거대한
czyli dosyć dłuższy cast na to jest, ale pewnie będzie jeden z ulubionych skilli.
스킬입니다. 피해를
Czyli w, w, w określonym zasięgu trzepiemy nie na cel, tylko na strefę jakby. I teraz pierwszy, pierwszy meteor uderza po, po raz pierwszy, a później w tym samym, w tym samą strefę uderzają jeszcze kolejne mniejsze w, w jakimś odstępie czasu.
대상은 일정 확률로 위험인데 운석이 떨어진 자리에 지속적으로 착화를 부여하는 영역을 생성합니다. 활성 스킬은 퀵슬롯에 등록만 해두면
Oczywiście wszystko, co stoi, jest podpalone. No i teraz będzie pewnie combo. Aha, tu jest podsumowanie wszystkich skilli.
지팡이의 전투 스타일과 어울리는
Czyli pierwszy pewnie jest spamowany z tego, co widzicie, na zmianę ogień, woda. To zależnie od tego, jaką, jaką broń będziemy mieli w ręku. Podejrzewam, że będą przypisane do nich żywioły. Więc może też będzie na zasadzie jakby skill barów i, i będziemy mogli sobie szybko zamieniać broń, coś jak Weso, żebyśmy mogli wykorzystać te, te, te zależne od siebie żywioły i bonusy do, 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 do następnych ataków.
효과들을 가지고 있습니다. 마지막으로 지팡이와 어두움의 무기 조합을 간단히 소개해드리겠습니다.
No teraz oczywiście combo, teraz pokazują nam tutaj z, w zestawieniu z różdżką.
마법복의 응징의 시간으로 수면피해 저항을 가시킨 후
Czyli podejrzewam, że zaczynamy z debuffa. Tak, właśnie, ściągamy, ściągamy rezisty skillem z różdżki, później usypiamy, a później lecimy z osądzeniem, który zwiększa wszystkie obrażenia, no i co?
악의 수렁으로 수면을 제공합니다. 동시에 악몽의 적들에게 결박시키고 지옥불 운석과 폭염의 파장으로 한 번에 제압할 수 있습니다.
I przy podpaleniu walimy mu meteor i niech se śpi chłopak. Dobra, no i, i leje, okej.
다음은
I na końcu mamy falę gorąca, jeszcze Heatwave, który jest taki jakby zasięgowy między nami a celem, czyli cokolwiek przychodzi, jeszcze otrzymuje sporadyczne obrażenia właśnie od tego, że, że te fale przechodzą.
지팡이와 장궁의 조합입니다.
A teraz kombinacja z łukiem.
장궁의 나락의 징표로 가하는 피해를 증폭시킨 후
Czyli zwiększamy właśnie, czyli zwiększamy, zwiększamy obrażenia otrzymywane przez cel w tym debuffem z, z łuku.
화살로 속박시킵니다.
Później przywiązujemy go strzałą do ziemi.
그 후 지옥불 운석을 명중시킨 후 연말과
No i wrzucamy, kurczę, staki teraz, teraz od, od meteoru na nakładanie się kolejnego podpalenia.
착화를 중첩시킵니다.
No i dzięki temu mamy wtedy, wtedy mamy ogniste, ogniste, jakby fireballe, tylko z częstotliwością szybkiego strzału z łuku.
착화 중첩이 쌓인 상태로 심판의 낙뢰를
No i, i na sam koniec, bo, dlatego że tego podpalenia już się nałożyło pewnie trzy, cztery, pięć, wtedy dajemy tutaj ten, tą, tą komnatę osądzenia z błyskawicy i, i wszystko się podsumowuje i, i walimy ile wlezie.
추가 사용 기회를 획득합니다. 이외에도 티엘에는 다양한 무기들이 있으니 자신만의 즐기시기 바랍니다.
Dobra. No i oczywiście polecają nam kombinowanie z innymi broniami. <laughs> Myślę, że to będzie jedna, jedna z ciekawszych, kurczę, i, i z częściej wykorzystywanych broni klas, slash, jak to tam sobie użyć, wolicie użyć, kurczę, do farmy i, i do naprawdę do, do dobijania, no bo, bo te debuffy, które mamy, podejrzewam, że tutaj ten debuffy też, ten, ten, ten znak śmierci, kurczę, z Trickstera też, z kurz też będzie sympatycznie z tym, z tym, z tym pasował, yy, zwiększając wszystkie obrażenia, ale to będziemy musieli sobie sami pokombinować i posprawdzać. W każdym razie bardzo, bardzo sympatycznie. Skilli, na, skilli ani buffów na party nie widzę, za to są te właśnie sama, sama, sam, sam, sama tarcza obronna na samym początku, plus kurcza ten odskok i, i zwiększone poruszanie się naprawdę robi z tego całkiem mobilną postać. Nie tylko musimy tutaj stać i kurczę bawić się w pelotkę i, i walić z miejsca, ale możemy naprawdę dynamicznie zmieniać swoje pozycje. Jeżeli tylko wykorzystamy ten reuse skilli, żebyśmy mogli te odskoki robić dosyć, dosyć często, albo po prostu zwabiać w centrum, utrzymywać moby w centrum kręgów, do którego się obwoła będziemy poruszać i wrzucać tam wszystkie nasze doty łącznie z meteorem. I to będzie tworzyć całkiem sympatyczną kurczę. No i, i, i tak, i jeżeli będziemy mieli jeszcze jakieś inne skille przywiązujące z innej broni, jak na przykład z tego łuku właśnie, to, to będzie tworzyć całkiem niezłe, całkiem niezłe krematorium. Dobra. To był Geerkoto. Do zobaczyska w następnym odcinku. Trzymajcie się.